Teraz masz okazję.
Siema, siema, elo ziomale. Z tej strony Pasz.
Z tej strony Leks. No. A ja jestem Angar i jest jeszcze Zegarek i jest jeszcze Natixon.
Slashu.
I to jest kolejny odcinek serii, takiej gównianej serii, która się nazywa jeszcze bardziej gównianie silverowe gierki i w ogóle, ale jest za to śmiesznie. Tak śmiesznie, nieśmiesznie.
Ja się nie śmieję niestety.
No dlatego mówię, że jest nieśmiesznie. No dobra, no to
Okej.
XD.
klasycznie otwieramy skrzyneczkę, która powie nam, no nie powie nam zbyt dużo, bo prawie nic w tej skrzynce nie ma. O, no ale więc zaczynamy.
Zaczynaj więc.
Coraz niżej schodzę z tą rangą, ale to dobrze, jest ze mnie prawdziwy silver.
Bo o to chodzi w tej serii, czy nie?
W końcu trzeba utrzymać serię.
Dokładnie tak. No to widzimy się, jak się już znajdzie gra. Szanuję jakieś klimaty.
Wszyscy pospadaliście? Jezu.
No! Zegarek spadł.
Idą. Tak, to był mój ostatni mecz o...
Ja nie mogę. Zegarek. Jeszcze w ostatnim meczu właśnie byłeś goldem. Ale teraz jesteś razem z nami prawilnym silverem. I bardzo dobrze.
Ale chce się zamienić?
Co? Ja?
Chce się zamienić?
No dobra.
Nie no, żartuję, nie lubię mojej.
A, okej.
Nie, to się...
Dlaczego mamy trzech healerów?
Ale dlaczego mamy trzech healerów?
Halo.
<laughs> Ja mam Genjiego.
Halo.
A, dobra.
Ja sobie małpę powiem.
Ja jestem mccree.
No właśnie, chyba się piknąłeś go.
Chyba ty chciałeś.
Dobra, wezmę coś, co będzie ciekawsze.
Dobra, zobaczmy, co tu jeszcze jest ciekawego do wzięcia. Nic. Biorę mccree. Niech będzie. Nie ma lekko.
Czymś, co lubimy grać, może tak bym ci powiedział.
Oj tam, oj tam, no.
Możesz jeszcze zagrać Ashę, Farchę, Mei, Torbjorn, Topiardowa, Żołnierz, Ana, Kulka.
Raz. Słuchaj, ale... No... Ale... Słuchaj, to ja tu nagrywam, więc to ode mnie musi być widowisko, nie? Słuchaj, ty, ej, bo wiesz, to ja nagrywam, to u mnie musi być najciekawiej, nie? Tak trochę. Nie no, wiesz.
Zrobię serię tylko gdzie będzie Mercy.
O. Mercy ma in.
Na pewno byłyby bardzo ekscytujące momenty wtedy, kiedy powiedzmy kiedyś jak był ten stary ult.
Nie trafiłem.
Chodź tu, chodź tu, weź tam poobrywaj trochę.
Shit, o, mam 1 HP. 1!
Nie pomogę ci.
A no tak, bo w sumie ty nie masz jak. Aż sobie wyszedłem na...
Fuck. Może ci tam widzę dobijać.
Biegnę.
Shit, pomocy. O, dziękuję. Dobra. Zdechłem.
To naprawdę jest taki
Oj, oj, oj. Oj.
XD. Tyle powiem. Dlaczego my go tak długo bijemy, Boże ty?
Bo ma dużo życia.
Bijać, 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 bijać. No nie bijać.
Idę.
To późno zginął.
Bijam.
Dobra.
O shit.
Super, miałem
Tu nie pójdzie, tu nie działa szansa.
Ale...
shifta włączyłem.
O nie. Ej, ale te losy naprawdę działają, no. Bo to tak... No.
Działa?
No te losy ze skrzynkami. Że jak jest legenda, to wygramy, a jak jest epicki, to duża szansa?
Trafiłeś legendy.
A co teraz dopo?
No, niebieski i szary.
Nic.
Czyli jest tam jakaś szansa.
No właśnie nie. No dobra, jakaś tam malutka jest.
Szansą nazywamy coś. Chodź, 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 chodź. <laughs> Jak się skała? Jak człapak.
Co?
O, o, o.
Stary, wiesz ile ja mam damage'a teraz? Dawaj.
Bijaj tam.
To teraz to tak trochę...
Czemu zginąłeś? Bijaj tam.
Nie, żyję.
Bijaj tam, bijaj tam.
No, bo fajnie, że się nikt ze mną nie... Aha, bo to od drugiej strony. Chyba dacie radę, mam taką nadzieję.
O shit. Jo, damy radę, tak.
On dokładnie. Oj, oj, oj.
To tylko my jesteśmy tacy łomni, czy tylko mi
XD.
Tak, dokładnie.
się zdaje?
Zbiórka tutaj.
Z biurka <laughs> idziemy.
No dobra, idę trochę poszczelać.
Dobrze.
Tam.
CCRA.
Mam ulta.
No, cieszę się, że masz ulta, a mogę... Naszym możemy jeszcze skombować, ale...
Ale mnie leje.
Trochę jeszcze musisz poczekać chwilę.
Teraz albo nigdy, chłopak, nie?
Chodź, idź tam. Nie martw się czymkolwiek.
Od tyłu macie kulkę.
O kurwa.
A, nie martw się niczym.
Kuźwa, ale zjebałem.
Słownictwo.
Trafiłem czterech, zabiłem jednego. <laughs> Mam jedną likwidację i mam brązowe. Wow.
Też mam jedną likwidację.
Genji na pewno w naszym teamie robi to botę.
Chodź, chodź. Nie przejmuj się niczym. No idź, bo nie ma czasu.
Nie przejmuj się niczym.
Tam się muszę leczyć.
O nie, co z tego, że teraz ich mccree właśnie używał ulta.
A idzie.
Nie przejmuj się niczym.
<laughs>
Wziął lepszy. A, to ten
Ja sobie po prostu szedłem do przodu. Nawet nie miałem ulta. Dobra.
0 do 0.
No.
Jakby to wam powiedzieć, musimy zrobić to samo.
Powtórka.
No.
Powtórka?
Ja.
Dobra. <clears throat> No ja bym zagrał w sumie tym samym.
<laughs> Dzięki.
Wtedy.
Nie wiem, czego będziemy bronić, ale... Okej.
Słuchajcie, ważny jest fan z gry, co nie?
Take heal.
<laughs>
Jeden klawisz. Take healer.
Też jeden klawisz. Ja zrozumiem twoją intencję.
Okej.
<laughs> Miał być witaj.
Ja bym sobie ogólnie jakiegoś hide and seeka zagrał, albo coś w tym stylu, coś, gdzie nie trzeba umieć celować i strzelać. No. O. O nie, farmer tu. Ktoś jest na punkcie.
A kto może być, powiedz mi?
Na przykład kulka.
No.
O shit, mccree.
To jest.
McCree od prawej.
Ale może nie wszyscy.
Dzięki. Może nie wszyscy. Ej, tam.
Nie wierzę.
Solidarność, tak? Jednego zabił, to wszyscy się na niego rzucą.
Leczysz? Natalia? Okej.
Wow.
<laughs> Kulce to się nie udało.
O, tasna, oj, oj, oj.
Odgadnijcie, kto gra McCree, zaraz se zdechnie?
O, oj, oj, oj.
O, właśnie ja.
Oj, oj, oj.
Weź to wrzuć jako
O!
Czy to byłby koniec?
jeden odcinek.
Ojojoj, jo.
Weź to.
Z lewej jedni, z prawej drudzy.
Ej, nie, to była definitywnie najgorsza gra, jaką kiedykolwiek nagraliśmy.
Nie, dziękuję.
Mimo iż było ich tylko 4, 5?
Dwie w zasadzie.
No. Wow, to nieźle.
Weź to połącz w jedno.
No.
Bo odcinek się będzie nie zgadzał. Tu ładnie to robisz. Ja byłem... Ja nie mogłem nic zrobić.
Ty tam tak stoisz.
No, to chyba może zostawimy bez komentarza, to tyle.
Nie wytnie.
Tak, dziękujemy, tak, no i tyle, nie?
Elo.